No i zaczyna się ładnie. Była mała grupka drobnicy i widać, coś tam podskubywało. Nie chce się pokazać. No dobra, pokazał się. No ładna, ładna rybka. Mieli ładnie. Aż ty urwi się. No ładna, ładna. Ach, będzie chyba 90. Zaraz zobaczymy, będziemy mierzyć. No, piękna, piękna. O, taka piękna z samego rana. Już ją tu bierzemy na warsztat. Równe 90. Tak. Lecimy do wody.
No. Bardzo miło się to zaczyna. Jest flauta, ale jak na razie jest nieźle. Jest tu od groma leszczy i liczę na to, że te szczupy będą podgryzać co nieco. Jest 20 po szóstej. Siedzi rybeńka. To ją przekierujemy. A ty urwij się. O tak. Tak. Kolejna rybka w opadzie tym razem. Przygotowywałem się właściwie do rzutu, do trollingu. Rzuciłem, jeszcze nie zdążyłem dobrze ruszyć pontonem. Podbiłem przynętę i od razu usiadł następny. Jest tutaj taka, widać, szkółka drobnicy. No i są też pajki. To jest... A ty. Właściwie z tego samego miejsca. Piękny. Jest na pewno cięższy niż przed chwilą. Ale czy większy, nie wiem. No, jest większy. No, wspaniały dzień.
Taka ryba. Ładna, zdrowa. 80. Piękniusi. O tak, to może tutaj rzucę. Po prostu. Jak tak to się układa dobrze. To czemu nie? Coś tu jeszcze może jest. Troszkę można podżerkować. Fajne warunki dzisiaj. Wiatr nie za silny. Słoneczko świeci. Wiaterek chłodnawy, ale zimno na pewno nie jest. No nic, szczupakowa pogoda. Byłem tu w tamtym tygodniu i pogoda była straszna. Zmokłem jak pierun. Łowiłem parę ładnych godzin, a w pierwszych dwóch już byłem kompletnie mokry. I co? Co dziwne, to ryby brały tylko podczas deszczu. A jak się deszcz skończył, to się skończyły brania. Fakt faktem, że później się zmienił wiatr, kierunek wiatru zupełnie się zmienił i zrobiło się strasznie chłodno. No ale tego się nie spodziewałem, że w największym ulewie będą brały ryby. I w sumie złapałem bodajże 5 sztuk, z czego 3 nadawały się do zdjęcia. Jedna walczyła naprawdę fajnie. Mocna 80.
A dwie to takie około 70 cm. No a reszta to prawie jak żywiec. Dlatego dzisiaj chyba los mi to wynagrodził. Za to wszystko, co zmarzłem w tamtym tygodniu. Dzisiaj wreszcie mogę połowić w fajnym słoneczku, w fajnych warunkach i póki co rybki też dopisują. No i się uspokoiło. Jest godzina 9:20 i to oznacza, że prawie 2 godziny już nie ma brania. Niby widać tutaj jakieś, podejrzewam, że to wszystko leszczyki. No ale nic tutaj się nie dzieje. Charakterystyczne dla tego jeziora jest to, że jak ryby biorą, to biorą przez jakieś 2 godziny, szybko się najadają i później jest długo, długo spokój. Jest tu bardzo, bardzo dużo białej ryby. I normalnie jeśli przychodzi ta godzina żeru, to jest prawdziwa rzeźnia, te szczupaki szybko się najadają, zaraz z powrotem uciekają gdzieś tam do swoich kryjówek i są kompletnie niedostępne. Dlatego czekam po prostu na tą kolejną godzinę żeru. Wiem, że one tu wyjdą, nikt nie wie o której godzinie, no ale trzeba czekać. Jeść przecież muszą. Czas chyba na drugie śniadanie. Dzisiaj widać zaczęły wcześniej, no bo zaczął się ten żer około godziny 6, przed 6 i trwał przez jakieś właśnie 2,5 godziny. No i teraz czekamy na kolejną falę. Się żar zrobił. Miałem dosłownie dwa skubnięcia. Jedno odprowadzenie rybki ładnej, około 90 z ręki rzucałem, ale nie chciała ukąsić, podpłynęła pod sam ponton. No i czegoś się tam bała. Także się nie udało. No lampa jest niesłychana.
Może być bardzo, bardzo kiepsko. Zbliża się godzina 12 za 15. Ostatnie branie chyba około, no nie liczę tych puknięć, około 9. Także parę godzinek bez niczego. No to ostatnia rundka. Jeszcze 15 minut i uciekam. Powiem Wam, że wszystko się skończyło, odkąd wyszło to mocne słońce. Wprawdzie jest wiatr i falka, ale żeru w ogóle nie ma. Nie ma żadnych brań, żadnych dojść do przynęty. Także nie widzę sensu, żeby tu dalej siedzieć. Podejrzewam, że te rybki będą brały jeszcze wieczorem. Też przez jakieś 2 godzinki i na tym będzie koniec. W te takie ciepłe dni niestety tak to wędkowanie wygląda. W Polsce już musi wyglądać teraz bardzo źle, jeżeli chodzi o drapieżnika. Jeżeli jest ta fala upałów, to wątpię, że tam w ciągu dnia w ogóle cokolwiek może skubnąć. Także tu od razu współczuję wszystkim łowiącym w Polsce teraz, bo naprawdę będą musieli pewnie długo, długo poczekać, zanim ten drapieżnik tam będzie naprawdę fajnie aktywny. Jeśli macie jakieś sposoby na upalne pogody, jak łowić drapieżniki, to ja chętnie posłucham, bo na pewno jest to możliwe, tylko naprawdę pewnie trzeba mieć jakiś tajny, tajny chwyt, że tak powiem. Także piszcie w komentarzach, jeśli macie jakieś fajne sposoby i możecie je zdradzić. Pomożecie na pewno wspólnie sobie. No i pewnie mnie w niektóre dni, także zapraszam do komentowania. Dobra kochani, na dzisiaj koniec. Dość tego dobrego, ryby nie biorą, trzeba iść do domu. Rano było bardzo w porządku, wpadły co prawda dzisiaj no niedużo, niedużo, 3 ryby, chociaż były jeszcze dwa bardzo naprawdę fajne odprowadzenia. Jedna ryba około 80 cm i druga około 90. Ze dwa jeszcze puknięcia i to wszystko, także ryb może nie było dużo, bo tylko 3 rybki, ale rybki były solidne. Także jak najbardziej dzień na plus. Trzeba teraz z utęsknieniem czekać na kolejny tydzień. Także zapraszam Was serdecznie do kolejnego odcinka. Pamiętajcie, łapka w górę i wciśnijcie dzwoneczek, żebyście wiedzieli, kiedy pojawią się nowe filmy. Także do zobaczenia wkrótce.